Naprawiacze snów.
Ledwo dałam radę! Potem wszystko zaczęło się kręcić w kółko i w kółko, aż nagle zaczęło się wielkie ssanie! Wtedy...
Duncan, ile razy ci mówiłem, żebyś nie łowił rybek kotem?
I wtedy?
Tak, musimy wiedzieć, jak skończył się sen. Czy kosmiczny młotek zmiótł wszystkich podziemnych robokosmitów?
Czy odważni piloci uratowali miasto przed zniszczeniem?
I odnieśli rybki na czas do Błękitnego Morza?
Oj! Wiecie...
Izzy, mówisz! Dokończ historię!
Nie pamiętam.
A, ty tak serio?
Spróbuję znowu. Dalej, móżdżku, mów, co to było! Nie, nic z tego. No, oprócz migreny. Jest tak źle jak wtedy, gdy mój doktor znalazł tam jajeczka pająka.
Fuj! Duncan! Wiesz, że to oszukiwanie!
To jest mój dobry dzień!
Dobrze, dzieci, drzemka.
Przypominanie sobie snów męczy bardziej niż uczenie żółwia francuskiego.
Fiu. I jak ja mam zasnąć po tym, jak Izzy tak nagle urwała tę swoją senną opowieść?
Dokładnie tak!
O, ja muszę wiedzieć!
Wiecie co? Boję się, że Izzy ma ziewozatyczkę! Jej sny się zatykają i nie mogą się skończyć!
Brzmi trochę strasznie. Tylko czemu ja się przejmuję jakąś chorobą prosto z czyjegoś snu?
Ponieważ jeśli tego nie naprawimy, to mózg Izzy przestanie działać i zmieni się w ziemniaczankę!
Nie cierpię ziemniaczanki!
Na szczęście w sklepie Nauka to Mit jest urządzenie, które nam pomoże! Okej, wszyscy do kapsuły snów!
Ja się wcale nie zgłaszałam!
Musicie wejść do kapsuły, żebym mógł wysłać was do mózgu Izzy, gdzie naprawicie jej sny!
Stój, Haroldzie! Czy ty w ogóle używałeś już kiedyś tego czegoś?
Co? <laughs> Nie słyszę cię przez tę całą naukę! Okej, powodzenia, na razie!
The yard? Harold's dream machine turned out to just be some lame run-of-the-mill teleporter.
Wait! Do you guys hear that?
Wait, is that Izzy? <gasps> We are in her dreams.
Whoa!
<laughs> A bird just flew up her nose.
I hate when that happens. Oh! Oh. Not again!
Huh? Oh no! It looks like she's gonna...
Quick, you guys, climb aboard.
Can we trust this guy?
Oh, I've never been lied to by a sandwich before.
Cześć! Jest w porządku, Ryśku?
Jest bezpiecznie! Wszystko gra?
Tak! Luz! Pływamy łódeczką po oceanie Mazi i rozmawiamy z kanapką. Lepiej być nie mogło. Przepraszam na chwilę. Harold! Jeśli mnie słyszysz, wyciągnij nas stąd już!
Ja tu krzyczę do nieba!
Harold!
Hej, <laughs> to ja! Tak?
Harold? Wyglądasz jak kanapka z szynką, którą jesz przed leżakowaniem.
Dziwne, więc chyba tak Izzy widzi mnie w swoich snach. Wszystko wytłumaczę, tylko wejdźcie, tu na zewnątrz nie jest bezpiecznie.
Czy możesz się pośpieszyć i wyciągnąć nas z głowy Izzy?
Hej, właśnie po to tutaj jestem. Obawiam się, że wyciągnięcie was nie wchodzi już teraz w grę. Zdarzył się niefortunny wypadek. Duncan, czemu?
Bo chciał się napić.
Sprzęt ma jakąś usterkę, więc utknęliście tu. Aby się stąd wydostać, trzeba skończyć misję. Inaczej możecie zostać w głowie Izzy na zawsze. Lub do chwili, gdy pojawi się tam ziemniaczanka.
Nie cierpię ziemniaczanki!
Otrząśnijcie się, dacie radę! Usuńcie zator i użyjcie znalezionych rzeczy, by dokończyć sny Izzy. Masz, weź to! Znalazłem tę mapę mózgu i wygląda na to, że zator jest tutaj, w głowoodpływie.
Jak mamy się tam dostać?
A, prosto! Musicie... Ej, ej, przestań! Przykro mi! Zostaliście sami!
Harold! O nie! Chciałem zjeść tę kanapkę i jesteśmy zgubieni w śnie Izzy!
Hej, opanuj się! Nie zagubieni!
Właśnie, bo mamy mapę.
No, właśnie.
I według niej trzeba szukać symbolu katapulty. Tylko gdzie znajdziemy coś takiego na łódce?
Tu! To ten symbol!
Wciskaj, Owen!
Sok! Nie możemy zostawić tak Ryśka, prawda? Przecież rybki żyją w wodzie.
Ta rybka chyba nie chce.
Hej, na tej mapie nie widzę żadnej rybki, więc naciskam to coś.
Już za późno, żeby głosować za nienaciskaniem guziczka.
Wow! Szczęście, że trafił się samolot.
Oby sprzedawali te małe precelki! Mój rekord to 11 paczek w godzinę lotu. Co to jest?
To lalka Jelitka! I jest nie w humorze! O nie! Nie będziesz na mnie ziać ogniem, wielki maluszku! Już ja ci pokażę! Strzał lasera! Bańki? Trafienie! Chyba nie dam rady wylądować tym czymś!
Co? Nie zaczęli nawet jeździć z jedzeniowózeczkiem!
Owen, czy jedzenie to jedyne, o czym ciągle myślisz, duży, głodny dzieciaku?
Duże, głodne dziecko! Właśnie! Według mapy nie musimy go powstrzymywać, tylko nakarmić!
Nie! Stój! Leżę!
To trzyma precelki w luku bombowym! Mogliby je jeść od początku!
O, ja znam to miejsce. To gra w młotko potwora, w którą Duncan oszukuje. Ale jest wielgaśna?
Hej, znajdźmy stąd jakieś wyjście.
A może zapytajmy potworka?
Nie ma na to czasu! Wiać! <laughs> Czas na mój nowy rekord!
To z tego powodu nie lubiłam tej gry!
Tam! Skoczmy! Doszliśmy do głowy odpływu. Jest zatkany zupełnie tak, jak mówił kanapko Harold. Pomóżcie ciągnąć!
Nie da się!
Ale jak my to teraz...
Bomba! Nie chcę was martwić, ale to coś mocno zasysa. <laughs> Ale się trzęsie. <laughs> Wow!
Hej, wróciliśmy do gry?
Oczywiście! Odetkaliśmy zator, ale wciąż musimy dokończyć sny Izzy.
Robi się!
<laughs> Już czas ustanowić nowy rekord! Owen, uciekaj stamtąd!
I tak trzymać! Zabierzmy te rzeczy tam, gdzie ich miejsce. Już czas ustawić sny Izzy.
Została mi już tylko ta wędka z kłębkiem wełny. Przecież to nie ma sensu, a?
W końcu jesteśmy w snach Izzy, tak? Rybkot?
Nic dziwnego, że Rysiek nie chciał do wody.
I już! Dokończyliśmy ostatni sen.
Więc co to za wielgaśny wodospad?
Cześć wam! Naprawiłem już maszynę i wow! Chyba na czas!
Pośpiesz się i wyciągnij nas stąd, kanapkowy!
Sacre bleu!
Czuję się tak świeżo.
Udało się!
Dobre wieści! Tym razem pamiętam wszystkie moje sny.
O, Izzy, to naprawdę nieważne. Ale mam ochotę na drzemkę.
Dziewczyny, ale nie jesteśmy dalej w śnie Izzy, co?
Jasne, że nie. Myślisz, że nie poznam różnicy między snem a rzeczywistością?
A, okej, to dobrze.